Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w ten zimowy poranek, czy tam popołudnie, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. No a to kolejny odcinek Fineasz ocenia. Jednakże powróćmy do poprzedniego odcinka na chwilkę, ponieważ przyjął się, ale tutaj ze względu na to, że troszeczkę tam pocisnąłem, to no niestety nie przyjął się za dobrze, za co chciałbym przeprosić. No ale myślę, że możemy zaczynać z czystym sumieniem z kolejnym odcinkiem. A więc Pale Moon, bo to jest temat dzisiejszego odcinka, prezentuje się jak w sumie zresztą stary Firefox. Zresztą wygląd tutaj mówi sam za siebie. Mamy karty, które możemy tak naprawdę przesunąć sobie bardziej na górę bądź na dół. Wszystko tak naprawdę zależy wyłącznie tak naprawdę od naszych preferencji. Możemy mieć kartę na górze, na dole, nawet możemy mieć ten menu bar, gdzie mamy pokazane plik, edycja, widok i tym podobne. Możemy również zastosować różne motywy, tylko że żeby zastosować je, trzeba koniecznie zrestartować przeglądarkę. No ale mamy w sklepie Pale Moon motywów naprawdę sporo, zaczynając od przeróżnych wariantów Firefoxa, po wygląd Chroma czy też Opery. Całość wygląda naprawdę mega zarąbiście, więc no myślę, że każdy dostosuje sobie przeglądarkę pod tak naprawdę własne preferencje. A naprawdę powiem Wam, że warto. Jakby nie patrzeć, na przykład przerobić go na starego Firefoxa. Takie jest moje zdanie. Tylko za każdym razem trzeba zrestartować przeglądarkę. No i oprócz tego, że możemy tryb incognito włączyć, to mamy opcję Open File, gdzie no to jest śmieszne, ale kiedy wybieramy skrót z pulpitu, okazuje się, że możemy pobrać plik exe, który już mamy na komputerze. Ciekawe. Możemy również zapisać naszą stronę, naszą zakładkę gdziekolwiek zechcemy, czy to na pulpicie, czy to w folderze pobrane, w folderze z muzyką, czy z pierdołami, nawet w folderze z tymi rzeczami, jak kto lubi.
Mamy coś takiego jak Web Developer i między innymi mamy debugger, czyli tak zwany zbadaj element. I tutaj pragnę zaznaczyć, że ta przeglądarka bazuje na troszeczkę nowszej, pomimo że wygląd ma starego Firefoxa, ale jest to nowsza przeglądarka, co możemy zauważyć chociażby po ikonkach. No one raczej nie prezentują starej przeglądarki. No i mamy coś takiego jak konsola przeglądarki, gdzie możemy zobaczyć no generalnie logi i tym podobne. Mamy tu również wiele ciekawych developmentów przeglądarki, jak i również encoding, czyli zmiana pisowni na stronach internetowych. Chociaż ja bym tego nie używał, bo jak już pewnie widzicie, to raczej psuje, że tak powiem, czcionkę, a bardziej tutaj chodzi o polskie czy tam hiszpańskie znaki, albo nie daj Boże jakieś chińskie, japońskie czy cholera wie co. No i jeszcze możemy pobrać inne web developmenty z strony Pale Moon. Taka ciekawostka. No dobra, ale co w przypadku przeglądania stron internetowych? Ano w przeglądaniu stron naprawdę sprawdza się nieźle, ponieważ możemy obejrzeć anime, przeglądać YouTube'a i generalnie wszystko to, co robię do tej pory, jak chociażby, nie wiem, sprawdzanie donate'ów, sprawdzanie maila, czy też jakaś prosta konfiguracja, sprawdzanie serwera do MTA. Wszystko normalnie działa i jestem jak najbardziej zadowolony. W ogóle nie odczułem, że pracuję na przestarzałej przeglądarce, tylko po prostu no, jest przeglądarka, jak najbardziej obsługuje wszystkie strony, co jest ciekawe. Naprawdę jestem bardzo zadowolony i no cóż, mogę szczerze powiedziawszy tutaj poręczyć, że no nie dzieją się cuda. No chyba że wejdziemy w YouTube Studio, ale to też można w sumie obejść, bo generalnie YouTube Studio na każdej, nawet niewspieranej przeglądarce jest obsługiwany i nie sugerujcie się tym, że Wam wyskoczy, że nie znaleziono strony albo że strona nie jest obsługiwana, ponieważ wystarczy to obejść sposobem, który teraz pokazałem i Można bez problemu sprawdzić, czy to komentarze, czy to ilość zarobków, czyli generalnie groszy, jakie zarobiliśmy na YouTubie, a to jakiś film zedytować, czy generalnie linki do filmów zaktualizować i tym podobne. Schody zaczynają się w przypadku Live Dashboardu, ponieważ niestety mamy nowy wygląd tego Live Dashboardu i ta przeglądarka nie obsługuje tutaj tej strony. Strona jednak sugeruje, żebyśmy pobrali Chroma. Nie ma problemu. Tutaj również możemy obejść to w sposób taki, że chociażby możemy kliknąć w Manage i zaplanować stream, bądź też klikając w stream pokaże nam się taka strzałka, co oznacza udostępnienie. I w ten oto sposób, klikając w link, możemy mieć wgląd tak naprawdę do czatu z live'a, więc tutaj jak najbardziej możemy to obejść i możemy mieć wgląd na czat. Przy okazji czat działa tutaj naprawdę zarąbiście i live'y również można oglądać, wiem, bo sam oglądałem. I naprawdę spoko się ogląda, spoko się też pisze na czacie. No a tutaj macie przykład, że to rzeczywiście działa. I też to działa w najwyższej możliwej jakości. Tylko żeby nie było, nie słuchamy tutaj disco polo, tylko po prostu no, to jest taki przykładowy stream, jaki udało mi się znaleźć na potrzeby właśnie tego materiału. Także no, czy to by było na tyle? Nie powiedziałbym, ponieważ tu Was zaskoczę. Można oglądać również seriale na playerze czy na playpuls.pl, jak macie jakieś, nie wiem, Królowe Życia, Lombard Życie pod zastaw, czy jakieś tam inne, to możecie bez problemu oglądać na tej przeglądarce, ponieważ przeglądarka to obsługuje i nie wypieprzy jakiś tam manian typu, że jest to nieobsługiwana, czy coś w tym stylu. Tak jak to było w przypadku właśnie tego live dashboardu. Nie. Teraz może tak bardziej w preferencjach, gdzie tutaj weźmiemy się za generalne. Generalne, czyli po prostu tak jak nam się uruchamia przeglądarka, czyli strona główna i gdzie, czy po prostu ma pytać, czy zapisać plik, czy otworzyć, albo po prostu zaznaczamy, żeby nam automatycznie zapisywało w danym folderze tak naprawdę. No i mamy zapisywanie informacji o pobranym pliku, gdzie możemy ustawić ustawienia systemowe zawsze albo nigdy. No nie powiem, ciekawe opcje tutaj są i naprawdę warte uwagi.
Tak naprawdę. W kartach możemy przede wszystkim spersonalizować karty pod siebie. Ja tu nie wymienię wszystkich opcji, bo tak naprawdę nie konfigurowałem tego, więc tutaj możecie sobie sprawdzić tak naprawdę sami. Na pewno zaletą by było to, że automatycznie tam w tle, jak mamy playlistę z YouTube'a, to że automatycznie nam leci muzyka w tle. To jest naprawdę bardzo, bardzo przydatne. Następnie to mamy content i tu mamy przede wszystkim blokadę okienek pop-up, które no niestety irytują. Mamy również wczytywanie obrazów ze stron oraz czcionkę i kolory. No i przyznam się szczerze, że tutaj bawiłem się tym pierwszy raz, czego efekty możecie też zobaczyć na tym filmie. Ale generalnie to ma nam zmienić wygląd stron, tak bardziej pod siebie, ale niestety nie za fajnie to wygląda w kwestii tej przeglądarki. Możemy również zmienić język, ale czego to ja nie wiem, bo na pewno nie przeglądarki. A wiem, bo sprawdzałem w sumie. Także naprawdę, jeżeli ktoś wie, do czego jest ta zmiana języka, to koniecznie dajcie znać, bo ja naprawdę, kurde mać, nie wiem. Mamy jeszcze coś takiego jak JavaScript oraz wideo, czyli Media Source Extensions, gdzie możemy w sumie otworzyć pliki MP4 i WebM. No dobra, w aplikacjach, jak zwykle powiedziałem w Microsoft Edge, tak powiem tutaj, nie wiem, o co chodzi, więc przejdziemy może do następnego, czyli do prywatności. I tutaj w historii możemy przede wszystkim zaznaczyć, czy ma zapamiętywać historię, czy ma nigdy nie zapamiętywać historii. Oraz możemy zaznaczyć ustawienia systemowe tak naprawdę. Możemy skasować całą historię oraz indywidualne pliki cookies, które są w przeglądarce. Tracking, czyli tak naprawdę możemy zaznaczyć, żeby nie trackowało nas w tej przeglądarce. No i location bar, czyli możemy zaznaczyć sobie historię przeglądania, zakładki i otwarte karty.
W Security, czyli zabezpieczenia, możemy przede wszystkim zarządzać dodatkami, czyli rozszerzeniami, tak naprawdę czy ma nam blokować przeglądarka wszystkie dodatki, wszystkie rozszerzenia, zarządzanie hasłami, jakieś protokoły, encryption i tym podobne. Także no, wszystko związane z zabezpieczeniami. Jak się tym pobawicie, to skonfigurujecie na pewno pod siebie. No to by na razie było tyle, jeżeli chodzi o zabezpieczenia. Więcej Wam na ten temat nie powiem. Synchronizacja, no to wiecie, o co chodzi. Synchronizacja z telefonem bądź z innym komputerem. No i tutaj ciekawe, bo mamy zaawansowane, mamy ułatwienia dostępu, mamy przeglądanie, ale najlepszą opcję, w sumie na to czekałem, żeby Wam powiedzieć, to kompatybilność. No i tutaj, jeżeli chodzi o kompatybilność, to możemy mieć kompatybilność z natywnym silnikiem, który nie za bardzo wiem, jaki jest. Możemy mieć kompatybilność z Gecko. Bodajże to Gecko był z silnikiem Opery i z Firefoxem, no czyli na czym była bazowana ta przeglądarka. A swoją drogą to Gecko nie wiem, czy jest silnikiem Opery, jak możecie, to piszcie w komentarzach. Mamy network, update, no i tutaj Was zaskoczę, ale ta przeglądarka jest wspierana i możemy przede wszystkim zaznaczyć, czy ma automatycznie aktualizować tą przeglądarkę, bądź czy mają się pojawiać powiadomienia dotyczące aktualizacji. Także no sprytnie to wymyślono. Dodatkowo możemy sprawdzić historię naszej aktualizacji. Oczywiście powiadomienie o wydajności wypad. Mamy certyfikaty, które no jak zawsze wiecie w przeglądarce. No i jeszcze mamy scrolling, ale to w sumie nie jest moja bajka, bo nigdy się tym nie interesowałem. No i to by było na tyle w kwestii preferencji przeglądarki Pale Moon. Biorąc pod uwagę tą przeglądarkę, muszę Was czymś zaskoczyć, ponieważ to, co zobaczycie, to jest naprawdę absurdalne. No ale przejdźmy teraz do tego. Widzicie, mam odpaloną wirtualkę z Windowsem XP i kiedy uruchamiam skrót Pale Moon, który przeniosłem, nagle ujrzycie to.
Serio, kurde? Serio? Dobra, no to w takim razie uruchomimy instalkę. Kiedy instalator dojdzie do samego końca, wtedy ujrzycie dokładnie to okienko. Piszę tutaj, że ta wersja przeglądarki Pale Moon jest obsługiwana od Windowsa 7 w górę. I kiedy wchodzę tak na stronę, to faktycznie piszę tutaj, że Windows 7 Service Pack 1 i Windows Server 2008 R2 lub wyższy. I o co tu kurde chodzi, skoro przeglądarka jest bazowana na starym Firefoxie, który był wspierany przez XP, więc o co kurde chodzi? Cóż by rzec, najprawdopodobniej właśnie wtedy powstał MyPal, żeby po prostu przeglądać internet na Windowsie XP, no bo przecież skoro Pale Moon nie jest wspierany na XP-ku, no to coś musi być. Ale ogólnie przeglądarka bardzo fajna i byłem zadowolony z jej korzystania, obejrzałem całe anime. Nawet powiem Wam więcej, że wrzucanie filmów na niej, no to był po prostu kosmos, bo zapieprzała jak mały samochodzik. Wiadomo, że tam live dashboard, czy nawet lekcje zdalne, no to po prostu ciężko by było z racji, że no niestety nie ma wsparcia dla niektórych witryn, ale przeglądać internet się da i dla mnie ta przeglądarka jest bardzo dobra. I to by było w sumie na tyle. Ja się już żegnam. Jeżeli materiał się spodobał, no to wstawcie lajka, a jeżeli nie, no to zostawcie łapkę w dół. Subskrybujcie. Na razie.